I'm not in love, I'm just pretending. I'm not in love.
Zrobiłam sobie kawkę i dawno, naprawdę dawno nie siedziałam. Jezu, jakie mam nieogarnięte włosy, wybaczcie mi. Nie piszcie mi, że <laughs> jestem takim nieogarem dzisiaj, ale naprawdę teraz jak siadłam, to poczułam, jaka jestem zmęczona. Czasami jest tak, że jak człowiek siada, to właśnie czuje wtedy, jak jest zmęczony. Mam gdzieś też brudną bluzkę, to dlatego, że jak tylko ją nałożyłam, słuchajcie, tylko ją nałożyłam, to podleciał do mnie Oli i wytarł buzię, a jadł wcześniej jakiś tam mus, także wszystko super, jeszcze nie zdążyłam jej zmienić, dlatego że chcę się pomalować i później sobie ją zmienię na spokojnie, żeby już się nie wybrudzić. Będę się malowała, pozwólcie, że będę się patrzyła tutaj, bo przed sobą mam, spójrzcie sobie tylko, przed sobą mam <laughs> właśnie coś takiego, więc będę się patrzyła tutaj i będę malowała się tutaj, będzie mi zdecydowanie wygodniej, a Was będę miała sobie z boku. No i dobra, wracam. Wracam i sobie trochę pogadamy, a przede wszystkim też będę miała dla Was w końcu trochę materiału, bo ostatnio było dosyć dynamicznie, wyłożę sobie pędzle. Nie głośno. Ostatnio było dosyć dynamicznie i też nie miałam nawet czasu, żeby Wam nagrywać co, jak, ale powiedziałam w ostatnim Q&A, który w ogóle Wam się bardzo, bardzo, bardzo spodobało. Cieszę się, dlatego że to był strasznie spontaniczny film, w sumie teraz też jest spontaniczny. I cieszę się, że lubicie takie filmy. Ja też bardzo lubię sobie z Wami pogadać, sobie lubię taką interakcję. I powiem Wam, że czasami właśnie na YouTubie brakuje mi czegoś takiego, żeby sobie siąść i wypić taką kawkę z koleżanką. Wiecie, o co chodzi? Że na przykład dzisiaj rano złapałam się na tym, że jak sobie wstałam, nakarmiłam Oliwierka i on poszedł się bawić swoimi zabawkami, no to była taka chwila dla mnie i chciałam sobie coś odpalić na YouTubie i cały czas widzę jakieś filmy sponsorowane. Oczywiście sama jestem youtuberką i to nie jest tak, że absolutnie mam coś do filmów sponsorowanych, ale ja mam wrażenie, że są kanały, na których jest ciągłe lokowanie czegoś i ja wiem, że to jest nic złego, ale nie chce mi się w takie filmy już wchodzić. Czasami po prostu mam ochotę na taki typowy chill i odpalenie jakiegoś filmu i właśnie na luzie posiedzieć, pomalować się. Powiem Wam coś. Powiem Wam, jakie kanały ja najczęściej ostatnio oglądam. Jeżeli jakikolwiek pominę, to wybaczcie mi, ale to znaczy, że po prostu na obecną chwilę o nim nie pamiętam. I absolutnie nie jest to tak, że ja nie chcę o nim tutaj powiedzieć, tylko no może mi wypaść z głowy. Ale gdybym miała Wam powiedzieć, jakie kanały ostatnio oglądam, jak mam chwilę i mam jakąś tam kawę do wypicia, no to czekam na vlogi Julki Kobus. Uwielbiałam jej summer vlog. Julka, jeżeli mnie oglądasz, to całusy. Uwielbiałam jej te summer vlogi i one cały czas trwają i naprawdę powiem Wam, że przyzwyczaiłam się do tego, że ona codziennie rano wrzuca te filmy i też jeszcze coś Wam powiem. Jeżeli ogląda mnie tutaj ktoś, komu się wydaje, że wrzucenie takiego vloga to się dzieje samo i tak naprawdę Julka na przykład, nie wiem, nie chcę powiedzieć, że nic nie robi, tylko nagrywa swoje życie i nie sprawia jej to żadnego trudu, to jesteście w ogromnym błędzie i polecam Wam, żeby sobie nagrać jakikolwiek film i wrzucić go na YouTube i zobaczyć, ile czasu i pracy zajmuje to, gdzie ona prowadzi dom, ma małe dziecko, jeszcze drugiego starszego synka, który również jest dzieckiem i również wymaga uwagi, wymaga zaprowadzenia do przedszkola, czy tam do szkoły, ale już chyba chodzi do szkoły. Tak? Do szkoły. Jezu, nie wiem, bo on jest bardzo duży i wydaje mi się, że on już do szkoły chodzi, no już chyba raczej nie do przedszkola. W każdym razie vlogi to jest tyle pracy, że czasami ja bym porównała to do jakiegoś lookbooka. Lookbook czasami trwa 3 minuty, a pracuje się nad nim 2 tygodnie, a żeby obejrzeć swój cały dzień, co się nagrywało, żeby przeanalizować to, żeby, nie wiem, za dużo nie pokazać na przykład albo jakichś krępujących sytuacji, albo sytuacji, których na przykład nie chcemy pokazać, bo nagrałyśmy niechcący sąsiadkę, bo przyszła pożyczyć mąkę, a akurat miałam włączony aparat, wiecie, o co chodzi. To wszystko trzeba obejrzeć, dokładnie trzeba zobaczyć cały materiał, zanim opublikuje się go w sieci. To nie jest tak, że ktoś sobie siedzi, nagrywa i sobie tak wrzuca to. Film trzeba wyrenderować, filmy renderują się po kilka godzin, trzeba go złożyć. Jeżeli komuś naprawdę wydaje się, że YouTube nie jest pracą, pracą w sensie fizycznie muszę wykonać jakąś pracę, są oczywiście bardziej prace fizyczne i mniej fizyczne, ale jednak praca i mało tego, osoby, które nie kręcą nic w internecie, mogą sobie wziąć urlop, na przykład macierzyński. Jestem rok na macierzyńskim, odcinam się całkowicie od roboty i przysłowiowej i wychowuję dziecko. Osoby, które pracują w sieci, które na przykład zarabiają na własny rachunek, nie mogą sobie pozwolić na to, żeby pójść na taki konkretny macierzyński. Ja akurat wcześniej tutaj dałam przykład Julki, ale również ja też jestem najlepszym przykładem tego, że kręciłam, mając małe dziecko, już miesięczne w nogach na takim bujaczku, ja kręciłam dla Was filmy. Więc powiem Wam, że to naprawdę wymaga bardzo, bardzo dużej mobilizacji, bardzo dużego nakładu organizacji, pracy, a przede wszystkim my naprawdę, ale naprawdę wkładamy w to ogromne serce dla Was.
Po prostu. Więc jak ja sobie słyszę, że ktoś na przykład pisze, co ty robisz, nic nie robisz, siedzisz w domu, wrzucasz film. Wrzuć film, siedząc w domu, ogarniając całe swoje życie, mając małe dzieci, pogadamy. Pogadamy gościu albo gościuwo, wiecie, o co mi chodzi. Więc wiem, że mogę tutaj włożyć kij w mrowisko, dlatego że w dzisiejszym świecie w ogóle wypowiadanie się na jakiekolwiek tematy zawsze może być kontrowersją. Ale mam wrażenie, że myślę, że wiecie, o co mi chodzi, natomiast do czego ja zmierzałam? Do tego, że uwielbiam sobie siąść i po prostu pogadać. Obejrzeć takiego starego YouTube'a, nie takiego mi się sprawdziło to dzisiaj, mi to, dobrze, no serdecznie polecam, kod rabatowy 10% na hasło, Marysia 10. To jest okej. To jest naprawdę okej. Tylko czasami mam ochotę po prostu obejrzeć normalną koleżankę, która właśnie nagra swój film i napić się z nią kawę i sobie pogadać. No i właśnie mnie natchnęło, żeby gadać. Kolejnym kanałem, który uwielbiam i który oglądam, jest kanał Ewy Kosmetyczny Koktajl. Ewa jest moją koleżanką i oglądam ją po prostu od lat. Czuję taki dobry vibe od jej osobowości. Bardzo ją lubię i myślę, że dla każdego coś miłego na YouTubie. Każdy sobie znajdzie taki kanał i taką przestrzeń, w jakiej będzie się dobrze czuł, odnajdował, więc myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. Ja na przykład jeszcze to, co muszę Wam powiedzieć, że cenię sobie bardzo taką naturalność i szczerość i tak jakby na przykład obejrzeć moje filmy, to one są bardzo dobrze zmontowane i ładne dla oka, to uwielbiacie, naprawdę uwielbiacie moje vlogi. Natomiast one się wyświetlają nieco gorzej niż na przykład filmy modowe. Więc dla mnie to jest oczywiście sygnał, że Wy na moim kanale najbardziej chcecie oglądać jednak modę. Cieszę się, że w jakiś sposób lubicie podglądać w to, co jestem ubrana, w to, co lubię nosić i tak dalej, dlatego że to też jest dla mnie sygnał, że po prostu lubicie coś tam u mnie podpatrzeć, no bo to jest w ogóle mega super. Też mam właśnie takie osoby, u których lubię coś podpatrzeć. Natomiast te moje vlogi wcale nie wyświetlają się jakoś super, ale bardzo je lubicie i bardzo mówicie, że wtedy właśnie sobie chillujecie, że w ogóle nie musicie na mnie patrzeć, ale sobie słuchacie tego, co ja tutaj sobie gadam i naprawdę to może być vlog o wszystkim i o niczym, ale wiecie co, życie jest na tyle czasami ciężkie, że po prostu fajnie sobie włączyć, tak jak mówię, koleżankę po drugiej stronie i posłuchać sobie po prostu o pierdołach. Oczywiście wiadomo, że też rozmawiam i poruszam tutaj różne tematy, nie tylko super, wiecie, słodko jakie, ale Tak jak w ostatnim Q&A poruszyłam też tematy toksycznej znajomości i tak dalej. Natomiast przede wszystkim mi zależy najbardziej na YouTubie na tym, żeby mieć z Wami tą interakcję, żebyście nie traktowały mnie jako osobę, która jest w ogóle jakimś internetowym tworem, ale znajomą, która sobie siedzi i gada. Czasami coś konkretniejszego, czasami jakąś głupotę. Kocham, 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 kocham. W ogóle chcę Wam powiedzieć jeszcze o tych kanałach, że oprócz Ewy Kosmetyczny Koktajl, oprócz Julki Kobus, bardzo, ale to bardzo lubię Julię Caban, która nagrywa zdecydowanie za rzadko, ale zawsze jak wrzuci jakiś film, jeszcze sobie poprawię, jak zawsze wrzuci jakiś film, to ja sobie Julkę włączam i uwielbiam sobie słuchać, uwielbiam oglądać jej American Dream, ale ja wiem, że to nie jest takie proste, żeby nagrywać również takie filmy, mieszkając za granicą, pracując, mając swoich mnóstwo obowiązków, ale no zdecydowanie chciałabym częściej widzieć u Julki te filmy. Kogo jeszcze bardzo lubię? Bardzo lubię Niesię, bardzo lubiłam kiedyś Nisiaks, ale Nisiaks Agnieszka już chyba w ogóle nie nagrywa, chyba też zrezygnowała z YouTube'a. Ale jeszcze wracając do YouTube'a, zauważcie, że jest sporo również takich kanałów, takich osób, które przestały gdzieś nagrywać z czasem, które stwierdziły, że YouTube to jest dla nich za dużo, że już nie chcą tego robić, że nie chcą mieć nic wspólnego z takim internetowym światem i jak dla nich kiedyś YouTube był czymś, co im pomagało, czymś, co było takim oderwaniem się od rzeczywistości, bo jakby nie patrzeć, YouTube jest oderwaniem się od rzeczywistości, od jakichś takich codziennych problemów, to przestały nagrywać, ponieważ jest to za duży natłok obowiązków w porównaniu z tym, że mamy po prostu swoje normalne, standardowe życie i czasami ludzie decydują się albo całkowicie skupiają się na YouTubie. Właśnie to jest to, o czym wcześniej mówiłam. Zrobiłam sobie kawę, zdrówko wasze. Dajcie mi znać, z kim piję kaweczkę po drugiej stronie i która to wasza kawa. No i bardzo dużo osób zrezygnowało gdzieś w swoim życiu z kręcenia YouTube'a, ponieważ mieli do wyboru albo pójść do normalnej pracy, albo zarabiać na YouTubie. I dużo osób znam, które wolą iść do normalnej pracy, niż pracować właśnie na kanale YouTube, gdyż jest to zdecydowanie mniej obowiązków, bo mamy pracę od do, czyli wychodzimy o godzinie 8, wracamy o 16 albo o 18, nie wiem, chyba że mamy dwunastki.
I wracamy z pracy, jest dom, jest życie. A jednak jak kręcisz i jesteś jakimś tam influencerem, który ma powiązanie z filmami, bo to z blogiem to nie ma nic wspólnego. Tworząc stronę internetową, wychodzisz, robisz zdjęcia, opisujesz wszystko, cześć. Ale jeżeli kręcisz filmy, to jesteś w tym ciągle, czyli nagrywasz swoje życie, ale również montujesz, czyli jak film się kończy, to ty te wszystkie godziny siedzisz, mało tego, wstajesz dużo wcześniej, żeby wrzucić ten film. Filmy też wrzucają się, <laughs> Karola, filmy też wrzucają się po parę godzin. To film trzeba opisać, trzeba podlinkować wszystko, trzeba do filmu dodać tagi. To jest cały proces. Bardzo bym chciała, żeby ktoś kiedyś nagrał cały proces tworzenia takiego filmu na YouTube. Ale myślę, że osoba, która nie miała z tym nigdy nic wspólnego, będzie jej ciężko zrozumieć. Najlepszym przykładem tego jestem ja. Kiedyś ja myślałam, że tworzenie filmu na YouTubie to jest w ogóle o tak. Dopóki nie zaczęłam ich tworzyć i się przeraziłam. 100 razy chciałam rzucić kanał. Wzloty i upadki, wiecie o co chodzi. Jak w życiu. Normalną pracę też człowiek czasami ma ochotę rzucić, więc tak to jest, słuchajcie. Powiem Wam, że ostatnio jestem wielką zwolenniczką. Ja nie wiem. Powiem Wam, że ostatnio jestem wielką zwolenniczką takiego naturalnego makijażu. Nie wiem, jak on wygląda w kamerze, bo światło to ja mam tutaj dosyć kiepskie, dlatego że mam z tyłu rolety zasłonięte. Natomiast lubię taki delikatniejszy nieco makijaż. Dajcie mi w ogóle znać, ponieważ chcę Wam zrobić makijaż jedną marką. Nigdy nie było takiego filmu w ogóle u mnie na kanale, ale stwierdziłam, że chciałabym coś takiego nagrać i proszę dajcie mi znać. Wait a minute. <laughs> Tak to jest malować oko niezatemperowaną kredką. Dobra, dobra. Jakoś tam będzie, muszę ją w ogóle zastrugać, odłożę sobie na bok. Dajcie mi koniecznie znać, jaką markę chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. Jestem bardzo ciekawa. Chcę zrobić makijaż jedną marką, ale taki typowo zabawowy. Nie będzie to żadna współpraca, chcę po prostu pójść, kupić jakąś markę do, nie wiem, do Sephory, może być z Biedry, z czego tam chcecie i po prostu przetestuję sobie te kosmetyki, bo ja takich kosmetyków nie mam w swojej kosmetyczce. Tak naprawdę to ja mam tutaj bardzo mało takich drogeryjnych rzeczy, a przecież drogeryjne rzeczy są super. Na przykład ten korektor z Maybelline. Od lat kupuję ten Instant Anti-Age Eraser. Jest super. Więc, a ja po prostu wypadłam z obiegu. A dlaczego wypadłam z obiegu? Już Wam mówię. Dlatego, że Jedyne, gdzie chodzę, to do Rossmanna odbierać zakupy, które wykonuję online. A wykonuję online praktycznie wszystko tylko i wyłącznie dla Oliwierka i ja sobie je odbieram. A ostatnio, jak słuchajcie, wyszłam do Hebe, <laughs> pozdrawiam w ogóle jedną moją widzkę, która mnie poznała w maseczce. To jest dla mnie hit, że poznajecie mnie w maseczce i powiedziała, że poznała mnie po głosie, słuchajcie. No bo ciężko kogoś poznać w masce. Ja czasami moich znajomych nie poznaję. No ale w każdym razie powiedziała mi, że kojarzy mnie z kanału i tak stwierdziłam, rozglądając się wtedy po tym Hebe, że jest tyle marek, jest tam tyle marek, których ja nie znałam wcześniej i tyle mnie omijało, bo ja po prostu nie mam kiedy chodzić po takich sklepach. Zapuścić się w czeluście, Hebe, tak jak kiedyś, jak na przykład nie było Oliwierka, poszłam sobie do Hebe, zobaczyłam, jakie są nowości, co tam w trawie piszczy. Teraz wchodzę do Hebe. A tam tak, Physician Formula? Formula? Jezu, jaki to jest nazwa? Physician? Czy Physical? Nie wiem, Formula, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. To jest taka amerykańska firma. Zastanawiałam się, czy nie zrobić makijażu tymi kosmetykami. Nie wiem, dajcie znać. Naprawdę jest bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy w Hebe. Też kupiłam i powiem Wam, że mam swoich ulubieńców z Hebe. Więc to jest na plus. Tak wygląda mój makijaż. Czy ja chcę coś jeszcze dodać? Nie, chyba nie chcę nic dodać. A, usta. No tak, usta to trzeba dodać. Ostatnio ktoś mi napisał, że w ogóle jestem mistrzem w konturowaniu ust i zgadzam się, bo jak widzicie, ja nie mam dużych ust. Dół mam zdecydowanie większy, ale umiem obrysowywać, jestem w tym dobra.
Someone told me this ain't love. There's no way you get.
Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, jak się transformuje. Ale nie, no serio, uwielbiam obrysowywać usta i uważam, że gdyby ktoś pytał, to jest Velvet Teddy, a konturówka to jest Golden Rose, kolor 533. W moim makijażu usta robią wszystko. No, dobra. Lecę, schowam sobie do torebki. Jeszcze kilka psików perfumami. Kupiłam sobie, oczywiście zaraz będziecie pisać, że to jest woda perfumowana. Ja wiem, że to jest woda perfumowana, ale wiecie co? To tak głupio brzmi. Idę popsikać się wodą perfumowaną, no idę, nie wiem, parę psików perfumami wziąć i tyle. Tak jakoś mi się wydaje, że nawet jak coś jest wodą perfumowaną, to mówię, że to są perfumy, prawda? <laughs> Przynajmniej ja tak mam. Chociaż wiem, że to jest woda perfumowana, akurat to nie wiem, czy to jest. No, pewnie eau de parfum. Eau de parfum. Zara, Water Lily Tea Dress właśnie kupiłam z polecenia Ewy. Dokończę temat, widzicie, bo ja skaczę z tematu na temat, a bardzo mi zależy na tym, żeby skończyć właśnie ten temat YouTube'a. Oglądam boogiesilver, uwielbiam jej vlogi, uwielbiam jej życie, dzieci. ALISSVLOGCHANNEL zaczęłam oglądać właśnie całkiem niedawno, bardzo fajna dziewczyna. Kurczę, mogłabym dużo wymieniać tych osób.
Jeżeli o kimś sobie przypomnę, to na pewno napiszę Wam na dole. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie osoby, to też zostawię Wam do ich kanałów linki. Tak. Kończę sobie pić kawkę. Gdyby ktoś był zainteresowany również tymi perfumami z Zary, to one zostały wypuszczone przy współpracy z Jo Malone. Dosyć mocny zapach. Taki, że dużo osób się mnie pyta, czy ja się tak jakby ponownie nimi psikałam, a one naprawdę bardzo, bardzo długo się utrzymują. Chyba to są w ogóle jedne z bardziej intensywnych perfum, jakie miałam. Mam jeszcze zapach Ebony Wood. One są takie jak męskie, wiecie? No one są jak męskie, ale lubię je mieszać. <laughs> Wuch, dobry. O Jezu, jakie piękne, kojarzą się z Dubajem i też mówiłam Wam to w poprzednim filmie. Zawijam swój mandżur, kochani. Cudownie było z Wami porozmawiać. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Ja lecę robić włosy i jedziemy dzisiaj do babci. Tam już nie będę nic nagrywać, bo tam jest również dziadzio, więc posiedzimy sobie wszyscy w rodzinnym gronie. Jest godzina co prawda 16, ale mam nadzieję, że to będzie taki idealne dopełnienie tego dnia. Oli zobaczy się z dziadkami, dawno się z nimi nie widział, więc tak. Wow, 20 minut do Was gadałam. Niewiarygodne. Pa!